Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Orchidia i witam Was w dzisiejszym showcase'ie Hu Tao. Wstępnie chciałabym Was poinformować oczywiście, że niestety, ale nie posiadam nowej postaci, ale nie powstrzymało mnie to przed zrobieniem tego filmiku. Także jeżeli jesteście ciekawi, na czym polega nasza Hu Tao, jak ją budować i jakie posiada umiejętności, no to zostańcie, a my przechodzimy do filmiku. Na pierwszy rzut oka Hu Tao wydaje się być dziwaczną i wesołą dziewczyną. Nikt nie pomyślałby, że jest naprawdę znaną dyrektorką zakładu pogrzebowego Wansheng oraz utalentowaną poetką, której wiele arcydzieł zostało przekazanych pocztą pantoflową wśród ludzi z Liyue. No dobrze, ale przejdźmy od razu do informacji bojowych, czyli jej talentów, zaczynając od pierwszego, tak zwanego Secret Spear of Wansheng. Jej ataki charakteryzują się tak jak ataki innych postaci posługującymi się włóczniami. Tao posiada oczywiście normalny atak, czyli wykonuje do sześciu szybkich uderzeń, tak jak i charge attack, który zużywa pełną ilość wytrzymałości, aby rzucić się do przodu, zadając obrażenia wrogom po drodze. Oczywiście nie zapominajmy o ataku z wyskoku, tak zwany plunge attack, który zadaje obszarowe obrażenia. Elemental Skill Guide to Afterlife posiada dwie cechy: stan Paramita Papilio oraz efekt Blood Blossom. Hu Tao zużywa częściej punktów zdrowia, odrzucając pobliskich wrogów do tyłu i wchodząc w stan właśnie Paramita Papilio. On z kolei zwiększa atak Hu Tao w oparciu o jej maksymalną ilość zdrowia w momencie wejścia właśnie w ten stan. Bonus do ataku uzyskany w ten sposób nie może przekroczyć czterystu procent podstawowego ataku Hu Tao. Obrażenia od ataku są konwerterowane na obrażenia od ognia, czyli Pyro Damage, które nie można zastąpić żadną inną infuzją żywiołów, czyli coś takiego jak ma Ultimate Xiao. Podczas trwania tego stanu ciężko jest przerwać jej ataki i właściwie zwiększa się odporność na to. Paramita Papilio kończy się, gdy czas trwania dobiegnie końca lub gdy ona opuści pole bitwy. Albo po prostu Hu Tao zostanie zabita. W tym stanie naładowane ataki nakładają efekt właśnie Blood Blossom na trafionych wrogów. Z kolei ten efekt polega na tym, że wrogowie dotknięci, e, właśnie nim będą otrzymywać obrażenia od ognia co cztery sekundy. Te obrażenia są uznane za obrażenia od żywiołów, czyli elemental. Na każdego wroga naraz może wpływać tylko jeden efekt właśnie tego Blood Blossom, a czas jego trwania może być odświeżony tylko i wyłącznie przez samą Hu Tao. Z kolei jej Elemental Burst Spirit Soother działa w ten sposób, że Hu Tao rozkazuje płonącemu duchowi, aby rozprawił się z wrogami, zadając obrażenia od ognia, czyli Pyro Damage, w bardzo dużym, o, ataku obszarowym. Po uderzeniu wroga regeneruje procent maksymalnego zdrowia Hu Tao, a efekt ten może zostać wywołany maksymalnie pięć razy w zależności od liczby trafionych wrogów. Jeżeli punkty zdrowia Hu Tao są mniejsze lub równe pięćdziesięciu procent, gdy wróg jest trafiony, zwiększają się zarówno obrażenia, jak i regeneracja punktów zdrowia.
Pierwsza pasywka Flutter By polega na tym, że kiedy stan Paramita Papilio aktywowany przez Elemental Skill dobiegnie końca, wszyscy sojusznicy w drużynie, z wyjątkiem samej Hu Tao, będą mieli zwiększony współczynnik crit rate o dwanaście procent na osiem sekund. Druga pasywka, Sanguine Rouge, polega na tym, że kiedy punkty zdrowia Hu Tao są równe lub mniejsze niż pięćdziesiąt procent, jej premia do obrażeń od ognia zostaje zwiększona o trzydzieści trzy procent. Trzecia pasywka, The More the Merrier, polega na tym, że kiedy Hu Tao perfekcyjnie gotuje danie, ma osiemnaście procent szans na otrzymanie dodatkowego podejrzanego dania tego samego typu. Więc teraz przejdźmy do konstelacji. Pierwsza z nich, będąc w stanie Paramita Papilio aktywowanym przez Guide to Afterlife, ataki szarżowe Hu Tao nie zużywają wytrzymałości. Druga konstelacja zwiększa obrażenia od efektu Blood Blossom o wartości równej dziesięć procent maksymalnego zdrowia Hu Tao w momencie zastosowania efektu. Trzecia konstelacja zwiększa poziom talentu Elemental Skilla o trzy. Czwarta konstelacja, po pokonaniu wroga dotkniętego krwawym kwiatem, czyli Blood Blossom, który Hu Tao nałożyła na siebie, wszyscy pobliscy sojusznicy w drużynie z wyjątkiem jej samej będą mieli zwiększony współczynnik crit rate o dwanaście procent na piętnaście sekund. Piąta konstelacja zwiększa poziom talentu Elemental Burst o trzy. I szósta, ostatnia konstelacja uruchamia się, gdy zdrowie Hu Tao spadnie poniżej dwudziestu pięciu procent lub gdy otrzyma śmiertelny cios. Hu Tao nie umrze wtedy w wyniku właśnie długotrwałego zadawania obrażeń. Dodatkowo przez następne dziesięć sekund wszystkie jej żywioły i fizyczne odporności są zwiększone o dwieście procent. Jej współczynnik crit rate jest zwiększony również o sto procent i odporności na przerwanie jest znacznie zwiększone, a ten efekt uruchamia się automatycznie, gdy Hu Tao ma jeden punkt zdrowia. Może to oczywiście wystąpić tylko raz na sześćdziesiąt sekund. Jeżeli chodzi o build Hu Tao, to zacznę na samym początku, że ona jest grana raczej pod D P S-a i pod tą rolę właśnie podam Wam tutaj build. Co do broni, to tutaj oczywiście zaczniemy od tej, która została po prostu na nią stworzona, czyli Staff of Homa. E, znana, e, większości z Was po-, prawdopodobnie jako Staff of Homeless. <laughs> Ale następnie mogę polecić Wam, e, takie bronie jak Primordial Jade, czyli brońka na Xiao, Dragon's Bane, Deathmatch, Black Leaf Pole, White Tassel, Lithic Spear, Prototype Style Glitter, również Favonius Lance, a także i Halberd. Co do artefaktów, to tutaj zaczniemy oczywiście od czterosetowego Crimson Witch of Flames. I to jest jej raczej główny set, tak jak w przypadku Diluca, ale możecie ją również budować w taki sposób jak dwa razy Wanderer's Troupe, e, i dwa razy Crimson Witch of Flames, lub możecie jej również dać dwa razy Noblesse Oblige i Crimson Witch of Flames również dwa razy.
Co do głównych statystyk, to powinniście się skupić właśnie na H P procentowym, e, Pyro Damage oraz Crit Rate, Crit Damage. Z kolei, jeżeli mowa jest o substatystykach, to skupcie się głównie na Crit Rate, Crit Damage, H P procentowym, Elemental Mastery, atakiem procentowym i ewentualnie na koniec Energy Recharge. Co do kolejności ulepszenia talentów, to zaczynacie od ataku, a później w zależności co potrzebujecie, czy bardziej Elemental Skill, czy bardziej Elemental Burst. Tutaj z tego co widziałam jest to wymienne. Oczywiście powyższe buildy nie są jednoznaczne, ponieważ jak wiecie, w Genshin Impact możecie budować postaci jak tylko chcecie, łączyć je w pary z kim tylko chcecie, em, po prostu tutaj, e, tworzyć, kombinować, e, z waszym zespołem. E, także słuchajcie, dajcie znać, jak wy budujecie Hu Tao, czy ten poradnik oczywiście okazał się wam skuteczny, czy już może wiedzieliście, jak budować Hu Tao. Dajcie znać, czy w ogóle ją posiadacie i czy macie do niej broń, czyli Staff of Homeless. <laughs> Słuchajcie, to jest chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Dziękuję oczywiście, że byliście ze mną. My się słyszymy w kolejnych materiałach. Ja Wam życzę miłego dnia i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć!